Witam Was już w czwartym chyba odcinku w Zagrajmy w Lara Croft Tomb Raider Underworld. Dobra, wiecie, co będzie się działo. Hopa. Ojojojojojojoj. Lewo czy w prawo? W prawo. A, coś mnie goni. Chyba. Tu już będą dziwne rzeczy się działy, takie o, że statek będzie się trząsł, coś. A ja na przykład będę musiał skakać. Wow. Widzicie jak? Tu teraz się pojawi tempa rzecz, której ja wręcz nienawidzę, czyli skok w bok. Lara, skaczesz! Yeah. Biegnij, biegnij. Ła, czerwone. Ojej! Dobra. Już wiecie, co tu się będzie działo. Jakby coś spoilerowałem. Powoli statek, jak widać, niszczy się. Przejdę ten oto oczywiście chapter, wybiorę strój i broń na kolejny level i widzimy się wtedy w następnym odcinku z tej serii, który prawdopodobnie jeszcze dzisiaj się pojawi. Jej. Ale reszta odcinków, trochę więcej odcinków pojawi się jutro. No. Tak. Lara biegnąca po ścianie, pięknie to wygląda. Oj, koleżanka napisała. Możecie widzieć, że ja napisałam jej, bo. Ona jest fajna, ona mnie lubi, a ja skaczę w czymś. Ja chyba skaczę w statku. Chyba. Jestem pewien, nie wiem, czy to statek, czy co. No skocz tu, Lara. Chwyćcie tego. Szybko, szybko, szybko. Tu była dużo dla mnie zabawy takich, o, że tu... Jezu! O, dobra. Teraz obejrzyjcie tą piękną cutscenkę. Teraz epic. Scena z Titanica. O, cześć Amanda. Aleluja, aleluja. I tak oto zdobywamy na nowo tą piękną rękawicę.
Wybrzeże Tajlandii. A teraz mamy tak. Shorty albo długie spodnie. Wybierzmy spodnie, żeby to jakoś na nowo wyglądało. Pistolety maszynowe nie. Strzelba się nie przyda. Karabin nie, nie, nie. Weźmy strzelbę, bo ona jest dobra na przeciwników niektórych. To się wczyta i kończymy odcinek numer 4. W sumie nie, trochę się przejdziemy po mapce. Bo ta mapka jest piękna, taka dżunglowa. Jak widać na wczytywaniu, tutaj mamy posąg. A tam piękne drzewo. Piękne. Tak, chcę pominąć ten film. Tak wygląda teraz nasza Lara. Będziemy mogli w każdym poziomie dostosować jej potem ubrania. No, Lara! Dlaczego nie skoczyłeś na główkę? Byłoby to piękny efekt. Aleluja! Cześć, panie rekin. Won! Won, masz ze pistoletu. A, jeszcze jeden. Giń, giń. In your face. Tak, szarżuj na mnie. Ha, ha. Fuck you. Zginiesz, zginiesz, mówiłem. No, come on, baby, in the have to fight. Ha, ha. Leży nie zmieniła skina, Ej, właśnie, ona ma powietrze, Jezus. Sorki, nie zauważyłem, że jej skina nie zmieniła. The have tonight. It's gonna good time. Jej! Jakaś współpraca. Ach, to piękne rzeczy. Ta piękna kitka Lary, która wbija się jej czasem w skórę. Lol. Teraz tak, mamy iść lewo lub prawo. Najpierw pójdźmy obadać, co się dzieje z prawej. Hopa! U, jaskinia. Hopa! Nie, pająki! Won, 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 tępe dzidy. Kincie. O, mnie to wcześniej nie było, jak widać, bo jest sekret.
Dobrze, a teraz wróćmy się. Idziemy na lewo. The have tonight. Nie wrzeszcz. Tak byłaś bezpieczna przez to, że tu jest wszędzie woda. Tak. Wejdź w skałę i to będzie mądry pomysł. Widzicie? Skoro nawet jej strzelbę przedziera. Co za prokitka. Potem wam pokażę, jak się gra na Metinie piątce od początku do końca, czyli do 250 poziomu, gdzie jakie questy robić. A w sumie, po co wam mam pokazywać questy, jak questów się nie trzeba robić. Pokażę wam moją epicką wręcz ninję. Tusię, nie wiem czemu tak nazwałem Tusia. Chciałem się kurde nazywać pięknie postacie. Ła! Chrabąszczaki! Won! Po hałasu. <gasps> Wiedziałem, że wy tu jesteście. Gincie. Gincie, dziady pętne. Wiedziałem, że coś mi tu wyjdzie. Jezu! Wy tępe chraboszczaki. Nie ma was? Nie ma was. Koncepcja, jaki długi odcinek będzie, więc nie będę wam psuł, bo dłużej będzie mi się konwertował. A zresztą jeszcze nie mogę nagrywać powyżej 15 minut. No dobra, paręnaście, 16 minut nie mogę nagrać. Ale resztę takie na przykład 15-minutowe i 10-sekundowe to mogę ze spokojem, gorzej właśnie z tymi dłuższymi. Mnie jeszcze ten YouTube zaczyna pierdzielać, że za długo nagrywam, że coś. Ja nie lubię tego nagrywać. Potem długo mi się konwertuje. Odcinek drugi jest chyba jednym z dłuższych. I hopa. Mi się konwertowało chyba z pół godziny. Słychać tygrysy, ale jeszcze ich nie napotkamy na drodze. Jeszcze. Na razie ta postać ma po prostu biec poprzez tą tępą, ale piękną puszczę. O, i tu zakończymy ten odcinek, a wy, tygrysy, shut up. Nie wpieniacie. Tu o tak, że one poginią, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka!